A nie lepiej wziąć na przykład sześć razy Zarya, co będziemy rzucać na siebie te, te, te bariery.
O, i to jest najlepszy pomysł na świecie.
Jak, jak się, jak się, ja nie umiem nią grać.
Moja...
Czemu negatywnie cały czas?
No to wieprze, no.
Ja przemumiem.
Wieprze?
Nie, to jest lepsza ta Zarya, bo będzie narzucanie tych, tych.
To masz.
Dobra.
Dobra, to jak się nią gra? Ktoś mi wytłumaczy?
Y
E, e rzucasz na kogoś barierę, shiftem na siebie bariery.
Okej.
I jak dostajesz damage w barierę, to rośnie ci energia. I masz tam pod celownikiem taką liczbę i ta energia to siła twojego damage'u, no i napierasz generalnie. Im wyżej, tym lepiej, Konrad.
Okidoki.
A pod prawym przyciskiem myszy, wiem, że tego nie ogarniasz, pod prawym przyciskiem myszy masz e, inny, inny strzał.
O, bumbę. Bumba.
Czy wszyscy potrafią grać? Widzę, że tutaj sobie piechu troszeczkę wypróbowuje, co tu się robi nią.
Ten jaki w ogóle nauczyciel, kurde.
Ja jestem dobrym wykładowcą, Piotr. Ja mam talent do nauczania i ja bardzo proszę z tego nie szydzić.
Tak brzmisz. <laughs> Nie, nie, no broń Boże, nie będę szydził, panie profesorze.
Ja się spełniam w tej roli. Lu- lubię nauczać.
Spełniasz się.
A kto ma tak, taką emo?
Ta jaka god w ogóle.
Emo Zarię, goty właśnie.
W Krzychu.
Rychu.
Boże, strach podejść, bo zaraz ugryzie.
Rekolcy, proszę cię.
Kto chce mordę? E?
<laughs>
Masz kulę, szpiegulę.
To, to chce moją kulę.
Na mnie rzucać, na mnie.
Masz moją kulę.
Ja nie wiem, czy nie powinniśmy zrobić takiego jednego... W sumie...
Ojej, oni mają... Ojej, oni mają sześciu Torbjornów.
A, chyba łyknęli pomysł.
Ty no, zdjęli mnie.
Mnie też. Oni mają sześciu Torbjornów.
Kurwa, ale dobrze szło.
Ale powinniśmy to wygrać, bo
Ale...
Trzech
trzy, trzy Zarya.
Dobra, to jest doskonała gra.
Torbjornów na sześć tych Zari.
To jest, to jest
No.
Trzech zabiłem, trzech zabiłem.
gra mojego życia właśnie.
Złote mam, mam dwa złota.
Super, Konrad.
Potrafi, panowie.
Super, a co teraz jest?
Ja mam dwa medale.
Idziemy z tym. Wjeżdżasz, Krzychu.
Dziękuję za bariery.
Nie ma problemu. No jak?
No zdychaj! W końcu. Ładnie. Nie no, jednak Zarya jest... Jest O P.
No,
Kto prowadzi? Bo ja idę po fragi.
Eee, ja mam sześć.
Siedem.
Znaczy ja się pytam, kto prowadzi ten pojazd, bo ja chcę iść po fragi.
A, ja... O, nikt został w środku. <laughs> Dobra, ja pójdę. <laughs> Został w środku.
Zajebiście się tymi Zaryami gra, musimy częściej to robić. No i fajna postać, chyba moja ulubiona zaczyna być.
<laughs> Zagrał, ma dwie minuty
pierwszy raz.
Chyba zacznę mainować.
gameplaya tą postacią. Moją ulubioną chyba zacznę mainować.
Dokładnie. Nie, muszę Genjiego zmainować. Dla moich rodaków. Powiedziała moja postać po polsku.
Dobra, Sirku, Sirku trzyma, może mieć pofragi.
Jak napieprzę z tych rakiet.
Ojej, Bastion. Uwaga na Bastiona. Stoi po prawej stronie w przejściu.
Ty, z tyłu jest, a.
O ja.
Zarya.
Dwa bastiony.
No,
Kto ma ulta?
Trzy
Ja
zmienili taktykę.
bastiony.
mam ulta. Trzy Bastiony mają?
Trzy bastiony.
O kurde.
Bierzemy Genji?
Fara mnie strasznie mocno uderzyła.
Ultami ich pieprzniemy, to się tam...
Ale na ulcie i tak mogą strzelać.
Zabijcie tą farę, bo właśnie mnie strasznie upokorzyła.
O ja.
Nawet do was nie doszedłem.
O, mnie też. Ej, a dla... ja tego ulta rzuciłem, a to nie wybuchło. Co, co, co to miało zrobić?
To przyciąga ich.
Dobra. Mają tych bastionów, to bierzemy chyba Genji, nie?
Tylko tyle? Nie wybucha? Chujowo.
Tak. Tak, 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 ja zmieniam na Genjiego.
To co, mamy wszyscy Genji?
No Genji to najlepsza kontra na Bastiona. I pamiętaj o używaniu E.
No to dajecie. Go Genji, go.
Go, Genji, go. Kurde, nie odpaliłem E.
O ja.
O, widzę, że mamy tak, teraz trzy Zarye i trzy Genji. Doskonale.
Mam szesnaście killi. Dwa złota, panowie.
Konrad, jesteś co, coraz lepszy w tą grę.
Weźcie się w garść. Wiem właśnie. Nie wiem, o co chodzi.
Fara na plecach. Fara na plecach.
Easy, jaki easy peasy.
A, już po zawodach.
Nie wiem, jakie to łatwe
Ale
Ja nawet nie
było.
easy.
dobiegłem.
osiemnaście killi.
Ile damage'a?
Ja nawet do was nie dobiegłem.
Damage'a, proszę ciebie, dwa przecinek cztery zero sześć.
No to ja zrobiłem
O nie, sorry Konrad.
Brąz.
cztery tysiące i co?
Patrz na to. Patrz na to.
Patrzę.
<laughs>
No, żeś biegł. <laughs>
Czekaj, czekaj.
O kurde.
Wow!
<laughs> Nice.
Tych dwóch też ściągnąłem, żeby nie było, co się odrodzili.
Kłamiesz. Masz, masz
Dostajesz ode mnie
Masz, Konrad, masz.
plusika.
lajka.
Masz plusika.